Mam nadzieję, że ten mecz wygramy i to będzie na pewno, uważam, bardzo, ale to bardzo dobra w naszym wykonaniu ta runda, dająca duży optymizm przed drugą rundą, która będzie kluczowa, bo zawsze niestety na wiosnę się robi awanse. Ale mam nadzieję, że to będzie dobry prognostyk i dzisiaj zakończymy też to z mocnym przytupem.
A jakie plany na wakacje? Podczas tej przerwy, no już niedługo też będziemy mieli kolejne wyjazdy.
No gdzieś tam podreperować też dolegliwości, które do tej pory się gdzieś tam przytrafiły, ale na pewno też odpoczynek z rodziną, więc no ogólnie odpoczynek i, że tak powiem, ładowanie baterii na przyszły rok.
Wasze plany na wakacje?
Ja robię na przykład, wykańczam mieszkanie cały grudzień. To są moje wakacje.
Martin, a ty? Jakie plany na wakacje?
Słowacja i tak podobnie, te kraje południowe.
Dobra, dawaj, panie, dawaj, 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 już od początku jedziemy, dawaj! Oj, dobra. Dawaj, jedziemy! Nawet niech się tam czasami próbują. Dobra organizacja w obronie od początku. Blisko siebie, kompakt.
Dawaj, dawaj, dawaj. Minutka.
Dawaj, guys, dawaj.
Dawaj, pan. Meta jest tam, panowie, i razem dobiegniemy do tego końca. Przyjechali po zwycięstwo i od pierwszej minuty z takim nastawieniem tam wychodzimy. Wracamy z punktami. Dawaj. To wygramy!
Jazda, zapraszam! Witamy także piłkarzy Manchester United, Marek Janusz.
Jędrzej Zając, a tymczasem Marc Navarro. Dosyć głębokie to zagranie, jeszcze szansa od Kike Hermoso. Jest Ratajczyk w pole karne! Jest gol czy nie? Sędzia ostatecznie to wszystko zalicza. Trafia Michał Marcjanik. 0-1 na Stadionie Króla. Teraz Arkowcy, jest Ratajczyk. Ratajczyk, czy zamknął ten mecz? Sobczak! Sobczak!
Tak jest! Brawo! Tak jest!
W doliczonym czasie gry Arka Gdynia strzelił Sobczak. Drodzy Państwo, sędzia Paweł Pawłowicz kończy spotkanie ŁKS 4, Arka Gdynia 0.
Arceś!
Zobaczymy się
Brawo, brawo!
Szacunek dla tych, którzy byli z nami dzisiaj w tą zimną aurę na Stadionie Króla. Ja wam serdecznie dziękuję w imieniu klubu, że przyszliście dzisiaj na ten mecz.
Brawo! Dawaj! Vamos! Przemek!
Ej! Stoper alias Nowa Pendolino!
Super Pendolino! Super Ronaldo, what is?
Brawo panowie!
Brawo,
Panowie, to żaden przypadek wygrać 10 na 12 meczów, więc wszyscy razem. Tomasz Grzegorczyk! Tomasz Grzegorczyk! Tomasz Grzegorczyk! To wygrał mecz! Arka! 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 Arka!
Dawać pany! Kto wygra mecz? Arka! Arka! Arka!
Ale generalnie gratulacje za całe te pół roku. Fajnie to wyszło, zwłaszcza pamiętając, jak zaczęliśmy tą rundę. Wiadomo, kiedy był moment zwrotny, super zareagowaliście i wy, drużyna, sztab. Bardzo za to dziękuję. Ten rok obfituje w takie chyba bardzo dziwne scenariusze, kiedy życie daje nam sztyczka w nos i trochę śmieje się z nas. Tak było wiosną, tak jest trochę teraz. Tomek, raz jeszcze, po raz trzeci już ja w ostatnim miesiącu. Dziękuję za te parę miesięcy. Mam nadzieję, że jak gdzieś tam wszyscy złapiemy trochę dystansu do emocji, do tego czasu, to że tak jak ty byłeś niewątpliwie milowym krokiem tego sezonu i mam nadzieję jednym z głównych architektów, mam nadzieję awansu, to że podobnie będziesz myślał o Arce, że Arka też była tym momentem, który wyciągnął cię, mam nadzieję, w jak najlepsze sfery trenerskiego życia. Dziękuję bardzo. Panowie, wesołych świąt, dobrego odpoczynku. Widzimy się 3 stycznia.
Panowie, to ja ze swojej strony. Goju, zanim zaczniesz, ty coś powiedzieć. I will not speak English, okay? Galik, dawaj, siadaj tutaj. Panowie, ze swojej strony tylko ja przede wszystkim, tak jak Marcin powiedział, ale ja byłem tylko tą osobą, która to tak naprawdę wszystko spięła. Wy jesteście tak dobrą drużyną i tak wspaniałymi charakterami, że to dla mnie była przyjemność pracować z wami. Każdego dnia nie przychodziłem do pracy, tylko przychodziłem do miejsca, w którym spełniam się jako trener, ale przede wszystkim robię swoją pasję i też widzę tą pasję w was. I tak samo jak złapaliśmy się od początku i byliśmy jednością i uważam, że mieliśmy wspaniałą komunikację między sobą, to widzą nie tylko te osoby blisko nas lub ta szatnia, tylko to widzą też trybuny, to widzi też liga. I to odzwierciedlenie tej komunikacji, tej naszej jedności poparte waszymi umiejętnościami piłkarskimi zrobiło wynik. Okay? Panowie, ja mam nadzieję, że Arka będzie w Ekstraklasie i o was jeszcze będą śpiewali piosenki na tych trybunach, nie tylko o Karolu, nie tylko o jednym czy drugim zawodniku, ale o całej drużynie, bo na to zasługujecie. Jesteście wspaniałą drużyną. Słuchajcie, zobaczcie, w jaki sposób możemy teraz celebrować święta. Moim celem, waszym celem, ja ten cel zrealizowałem dzięki wam, było zostawienie Arki na miejscu bezpośredniego awansu. I tam jest Arka. I chciałbym, żeby Arka została tak na koniec sezonu. Jesteście zajebistą drużyną, panowie. Dziękuję.
Brawo. Dawid, zostań jeszcze. Trenerze, oficjalnie chcieliśmy podziękować za te 14 meczów, które w tym sezonie mieliśmy razem przyjemność zrobić.
O kurwa, 14.
Wiemy, że była to mega dobra robota, że ta chemia była od pierwszego dnia, kiedy trener objął stery, jak i cały sztab. Jesteśmy wdzięczni za to. Życzymy powodzenia i dziękujemy za to, że dzięki trenerowi jesteśmy na tym miejscu, w którym jesteśmy.
Słuchajcie, myślę, że się nie pogniewają, jak pokażę trochę symbolicznie krawat. Jako pierwszy trener, żebyś się spełniał, żebyś miał kiedyś okazję założyć ten krawat w jakimś meczu o stawkę, czy o Mistrzostwo Polski, czy przy awansie i tego ci z całego serca życzę.